Warszawa jest miastem z największą liczbą kapliczek położonych na podwórkach, na rogach ulic, w różnych miejscach. Ale najwięcej tych kapliczek jest na Pradze. Jest tutaj ich około dwustu. Z różnych powodów. Po pierwsze, te społeczności kamienic praskich są bardziej ścisłymi takimi społecznościami, które mniej zmieni-, mniej zmieniają miejsce zamieszkania, ale też i Praga była mniej zniszczona podczas drugiej wojny światowej i wiele z tych kapliczek przetrwało. I podobnie przetrwała ta, w której tutaj dzisiaj jesteśmy, ulica Brzeska dziewięć. I posłuchajmy historii tej kapliczki, bo jest również bardzo ciekawa. Jedna z mieszkanek wspomina: kiedyś mieszkańcy kamienic stanowili małe społeczności, wszyscy się znali. Tradycją były też wspólne modlitwy. Ku pokrzepieniu serc i jako miejsce wspólnych modlitw na wiosnę w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku powstała kapliczka przy ulicy Brzeskiej dziewięć. Cement przywoziła tramwajem razem z tatą czternastoletnia wówczas Halinka, która wraz z rodzicami mieszkała w tej kamienicy. Jej tata, Antoni Korbut, zbudował kapliczkę. I tutaj właśnie dzisiaj jesteśmy u Matki Bożej przy kapliczce na Brzeskiej dziewięć.